Cześć, tutaj Agata, Tur-Tur Polka w Turcji. Po bardzo długiej przerwie. Zobaczcie, gdzie Was dzisiaj zabieram. Na kolejkę linową w Alanyi. Tu kolejka, ale najpierw kawusia. O, tutaj widać, jak kolejki jeżdżą sobie nad głowami. A tu, jak ktoś w Alanyi może był, to pamięta, jest piękny park. To jest rejon Damlataş. Z tą kolejką w Alanyi jest tak, że no jest naprawdę jedną z fajniejszych atrakcji w mieście, dlatego pokazuję, bo stwierdziłam, że na moim kanale tyle jest filmów, a jeszcze nigdy nie było kolejki. O, jedzie, jedzie, jedzie. A zabieram Was też na kolejkę, dlatego że jest to też mój i moich dzieci bardzo fajny sposób na spędzanie wolnego czasu, dlatego że o ile kolejka normalnie dla turystów jest no, biletowana no, w takiej cenie, wiadomo, turystycznej, o tyle dla mieszkańców Alanyi, jeżeli udowodni się adres zamieszkania w Alanyi, to kolejka kosztuje jedyne dziesięć lira dla osoby dorosłej, a dla dzieci jest za darmo. Ale najpierw kawusia. Dobra, słuchajcie, powiem Wam, że schowałam się tutaj w krzakach, blisko kolejki, pod drzewem morwowym, dlatego że wszędzie są Polacy. Wszyscy pewnie na majówkę przyjechali, w ogóle sezon dla polskich turystów i w ogóle sezon się już rozpoczął tak mniej więcej piętnastego kwietnia. I teraz widzę, że po prostu tak mi głupio jest też po takiej długiej przerwie, ale w ogóle zawsze mi jest głupio, <laughs> jak gdzieś idę i gadam do kamery po polsku, a ludzie mnie rozumieją, bo wtedy by się wydało, ile ja głupot mówię, które później w montażu wycinam. Zmienię szybko, gładko temat, który jest dla mnie krępujący i pokażę Wam jeszcze niedojrzałą morwę. Tutaj jest drzewko morwy w centrum miasta, ale te morwy są, jak widać, jeszcze niedojrzałe, bo już miałam okazję morwy w tym roku prosto z drzewa jeść. Mam nadzieję, że uda mi się wejść do kabiny tak, żebym była tylko ja, bo kabiny są właściwie na sześć osób, ale chciałabym móc spokojnie w środku w kabinie pogadać, a nie wiem, czy to się uda. No to idziemy. Tu jest stoi mój rower zaparkowany, żeby było bezpiecznie, a ja idę do kasy. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Udało się. <laughs> Słuchajcie, Numer jak nie wiem, bo tak jak powiedziałam, że e, tak jak powiedziałam, że nie chciałam się załapać z innymi turystami, a szczególnie z Polakami, to dokładnie w momencie jak przyszłam, to akurat do, do, na kolejkę ustawiła się chyba z czterdziestoosobowa grupa pewnego polskiego biura podróży, to znaczy grupa z rezydentem ewidentnie. I e, <laughs> czekali w tej kolejce. Ja ustawiłam się z boku i czekałam, żeby wsiąść. I czekam i czekam, żeby być sama w tej kolejce, bo chciałam sobie tutaj w środku pogadać, bo tu się fajnie gada, jak się tak jedzie. I w końcu mili panowie z obsługi, jak zobaczyli, że chcę nakręcić film, to powiedzieli, dobra, wpuścimy panią tutaj samą, więc mnie wpuścili tak trochę w środku tej grupy. Jestem bardzo zadowolona, a teraz już nie gadam, tylko pokażę wam te super widoki, które tutaj są. Albo pokazując widoki będę po prostu gadała w tle, bo tu wszystko fajnie słychać. To, gdyby ktoś był ciekawy naszego hotelu, być może pamiętacie, kto obserwuje social media, że Caligo Hotel przejęła nasza firma i tutaj jest akurat remont. Miał być hotel otwarty na ten sezon, ale jak widać nie będzie otwarty i to nie będzie już Caligo ani Apart, będzie zupełnie coś innego, luks i wypas. No cóż, zobaczymy. Teraz zobaczcie sobie dalej. Tutaj z kolei widać całą, calusieńką Alanię, jakie to jest wielkie miasto. Plaża Kleopatry, ona się ciągnie na długość czterech kilometrów. I jak tutaj sobie popatrzymy w dół, to jest początek tej plaży. Ta plaża na samym początku, plaża numer jeden jest naprawdę super, chociaż jest kamienista, ale woda jest niesamowicie przejrzysta. A tutaj jest wzgórze zamkowe, wzgórze Kale. O, zobaczcie tą skałę w tle, jaki to jest czad. Uwielbiam tą kolejkę. Ehm, coś chciałam powiedzieć, że przejazd dla turystów kosztuje dwieście pięćdziesiąt lira, co daje około trzydzieści pięć złotych. E, drogo, tanio, nie wiem, to jest dwie strony i zajmuje to kilka minut wjazdu na górę i kilka minut z powrotem. Natomiast kolejka ma trzy tryby szybkości i e, kiedy jest sezon i tych ludzi tutaj <laughs> chcących się przejechać na kolejce jest bardzo dużo, to oni zwiększają szybkość, także jedzie się trochę szybciej. Ja teraz też zauważyłam, że ta kolejka jeździ bardzo, bardzo wolno, jak na to, jak może jechać w szczycie sezonu. Kolejka została wybudowana sześć lat temu. E, <laughs> dlaczego o tym pamiętam? Nie, sześć, ponad sześć została otwarta. Dlatego, że ja byłam wtedy w pierwszej ciąży, <laughs> dlatego równo pamiętam, że w tej pierwszej ciąży, jak jeszcze mojego brzuszka na dobrą sprawę nie było widać, to wtedy, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku, to wtedy wsiadłam tą kolejkę jesienią po raz pierwszy chyba we wrześniu. O Jezus, ten widok po prostu jakiś sztos. W ogóle o pogodzie, miało być o pogodzie. Dzisiaj jest trzydzieści stopni, tak odczuwalna bym powiedziała. Jest bardzo wilgotno, czyli jest taki przedsmak tego, jak wygląda tureckie lato. Kozy, kozy, kozy! O, widzicie kozy? Są kozy. One się pasą tutaj na tych skałkach. Ziup.
No więc mamy już przedsmak tureckiego lata, jest bardzo gorąco i bardzo wilgotno, chociaż oficjalnie się tam teraz na statystykach sprawdzałam na prognozie pogody, że niby jest dwadzieścia sześć, ale nie wierzę w to, jest na pewno więcej odczuwalne. A w nocy nawet nie ma dużych różnic temperatur, bo jest dwadzieścia w nocy w tej chwili, ale to jest tylko tak na kilka dni taka anomalia. Jak ktoś tu przyjechał na majówkę <laughs> teraz, to będzie bardzo pozytywnie zaskoczony tym, że jest taki upał, ale później ma się już trochę ustabilizować i ma znowu wrócić do typowo kwietniowej pogody, czyli powiedzmy dwadzieścia pięć stopni. Wow, w ogóle jaka różnica. Tam jest ten słynny punkt widokowy I Love Alanya. I zobaczcie, już przyjeżdżamy do górnej stacji. Ja nie wejdę dzisiaj z Wami wyżej, tylko sobie zjadę od razu w dół. A innym razem wejdziemy sobie na wzgórze Kale, może w ramach mojego vloga, jak będziecie zainteresowani, żebym Wam pokazywała więcej ciekawych miejsc w Alanyi. Teraz Wam pokażę, gdzie ja zawsze chodzę z dziećmi, jak przyjeżdżamy tutaj na kolejkę. Bo uważam, że tutaj, jeżeli nie chce Ci się wchodzić na szczyt wzgórza albo schodzić po tych wielkich schodach tam chodzić, albo jesteś z małymi dziećmi, tak jak ja, to jest to zdecydowanie bardzo fajna alternatywa. O, nasi tu byli. No, to jesteśmy. Pewnie niektórzy z Was wiedzą, że niedawno, teraz w kwietniu, w Antalii miał miejsce wypadek kolejki linowej. No i dlatego e, nie będę udawała, że o tym nie wiem i nie będę tego pomijała w tym filmie, bo sama miałam trochę taki moment zawahania, jak się z dziećmi miałam znowu tą kolejką tutaj wybrać. To sobie powiedziałam, ups, spadła kolejka, żeby tylko nie spadła tutaj ta kolejka. <laughs> Ale po pierwsze, rachunek prawdopodobieństwa jest tutaj na naszą korzyść. Jest wiele innych gorszych rzeczy, które nam się może zdarzyć z większym prawdopodobieństwem niż wypadek kolejki linowej. Natomiast też jest duża różnica w tych kolejkach. To są zupełnie inne firmy, które zarządzają kolejkami linowymi tutaj w Antalii. Ta kolejka antalijska jest chyba dużo starsza, z tego co wiem. I też ta firma, która tutaj się opiekuje kolejką w Alanyi, od razu też wydała odpowiednie oświadczenia, pojawia się w mediach, jakby ta, te osoby zarządzające tutaj tą kolejką, żeby zachęcić i zapewnić, że tutaj jest naprawdę bardzo dobrze zarządzana i jest bardzo bezpieczna. Ja jako też pracownik biura podróży i osoba, która wysyła turystów, bo w ramach naszej wycieczki po Alanyi można się właśnie przejechać tą kolejką. Może sobie usiądę po prostu, bo się widzę, rozgaduję. To powiedzieli, że co godzinę jakby są raporty takie techniczne, robione takie na bieżąco. Natomiast też bardzo często jest kolejka tutaj zamykana na czas konserwacji, właśnie po to, żeby sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak powinno działać. Wracając jeszcze do pogody, to zwróćcie jeszcze uwagę na to, że dzisiaj w ogóle praktycznie nie ma słońca, to znaczy jest schowane za chmurami. I to jest też w sumie takie bardzo typowe dla alanijskiego lata.
Kiedy jest bardzo gorąco, bardzo wilgotno i jednocześnie słońce jest właśnie takie za mgiełką albo za chmurami, co świadczy też o dużej wilgotności. Ja jestem po prostu cała mokra, <laughs> przyznam szczerze. Jeżeli by ktoś pytał o temperatury wody w morzu i o baseny, bo to jest bardzo częste pytanie, myślę, że chyba muszę uruchomić na YouTubie jakąś serię regularnych filmików, raportów pogodowych. Po prostu bez rozgadywania się na milion tematów, jak ja to zawsze robię, tak jak widzicie na tym filmie, tylko sam konkret, ile stopni, <laughs> czy już się da pływać i tak dalej. Jak ja sobie tutaj siedzę w krzakach i nagrywam, to ci wszyscy ludzie, którzy siedzą w kabinie kolejki, tak na mnie łypią spod oka, co ja tutaj robię. Jeszcze mam założone różowe spodnie, więc się bardziej rzucam w oczy. <laughs> Przyznam się, że już trochę po tym, po, tej, po tym milczeniu moim trochę się głupio czuję, tak chodząc sama i do siebie gadając i kręcąc jakieś filmy, także będę potrzebowała czasu, żeby się do tego na nowo przyzwyczaić. A jakby ktoś pytał, gdzie są, Agatko, twoje dzieci? To już zaraz mówię. Spójrzmy, gdzie one są? Gdzie? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. To oznacza, że moje dzieci są w przedszkolu. I mniej więcej od lutego, od połowy lutego mój młodszy syn dołączył do starszego w przedszkolu i teraz jestem człowiekiem, który może się oddać w pełni pracy i twórczości oraz relaksowi, czyli coś, czego nie robiłam przez sześć lat. <laughs> Przez sześć lat byłam taką mamą w domu, przede wszystkim to była moja najważniejsza praca i oczywiście nadal jestem mamą za bardzo zaangażowaną i to nie tak, że chciałam się dzieci pozbyć z domu, bo nie, bo bardzo, bardzo dobrze się czuję jako mama i bardzo dobrze się czułam będąc w domu, ale przyznam szczerze, że trochę już się zmęczyłam tym, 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 tym takim, tym, że ta praca nigdy się nie kończy. Wie o tym każda matka, że ta praca nigdy nie ma przerwy, nigdy nie ma wolnego. I teraz jak młodszy jest w przedszkolu, który bardzo lubi i ze starszym się naprawdę bardzo fajnie tam spełniają, bardzo się fajnie bawią, to ja z czystym jakby sumieniem mogę się zająć troszeczkę powrotem do mojej kariery w biurze podróży Alanya Online. Wszystkich potencjalnych turystów zapraszam bardzo serdecznie i troszeczkę też realizowaniu własnych twórczych fantazji i pomysłów. Tutaj stąd też można zejść sobie na dół, po prostu pieszo z kolejki, ale ja tak lubię kolejkę, że ja chętnie sobie z powrotem jeszcze raz wjadę.
Wciąż tu śpi. <laughs> Cenna informacja dla rodziców, do których należę i ja, więc wiem, jaki to jest ból. Co zrobić z wózkiem? To jest bardzo kluczowe pytanie w wielu momentach wakacji i nie tylko. Co zrobić z wózkiem? Więc e, możecie, jadąc na kolejkę, <sighs> przyszłam sobie już do mojego rowerku, więc możecie jadąc na kolejkę, możecie po prostu zostawić wózek na stacji dolnej, tutaj, tutaj na dole, przed wsiąściem do kolejki, albo możecie go zostawić na stacji górnej. Obsługa jest do tego przyzwyczajona i zawsze są, jest miejsce, oni pokazują miejsce, w którym te wózki można zostawić. Pamiętajcie tylko, żeby rzeczy swoich osobistych nie zostawiać w tych wózkach, ale też jakieś tam zbędne, wiecie, na przykład ja plecaki z dziecięcymi ciuchami na zmianę czy coś, to bez problemu po prostu zostawiałam, czy jakieś zapasowe butelki wody. Bo u góry, jak będziecie chcieli nie tylko przejechać się kolejką, tak jak ja to dzisiaj zrobiłam, tylko iść jeszcze tam na górę, co jest zdecydowanie polecane, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, jeden raz, to albo macie, będziecie mieli wózek typu parasolka, który bardzo łatwo ponieść i malutkie dziecko, które nie chodzi, więc tak ewentualnie można zrobić, ale uprzedzam też, tych schodów tam jest bardzo dużo. Albo e, po prostu nosidełko, czyli zostawić tutaj na dole wózek, dać innemu opiekunowi, że tak powiem, z rodziny, już nie mówię, że tacie, ale po prostu komuś innemu, jakiemuś innemu opiekunowi dać wszystkie niezbędne rzeczy, zbędne zostawić na dole, dziecko w nosidełko albo w chustę i w ten sposób można swobodnie sobie iść na górę. Nie wiem, czy to widać, ale te drzewa kwitną na piękny liliowy kolor, a liliowy kolor to jest taki, który bardzo lubię, więc chciałam Wam to pokazać. One teraz mają ten czas kwitnienia i oczywiście jak zwykle pani Agatka nie wie, co to jest za drzewo i co to jest za kwiat, ale na pewno ktoś mi w komentarzach napisze. Czy tak? Jak już tu jestem, to Wam jeszcze pokażę. Podjechałam kawałek dalej pod koło smoczego drzewa. Jest inne drzewo, które zawsze o tej porze roku ma takie, takie, takie kłębki waty. Zaraz Wam pokażę. I ja znowu nie wiem, jak to się to wszystko nazywa, bo zapomniałam po prostu. Zobaczcie, takie coś. A teraz jak to wygląda na drzewie? Wygląda to... No a smocze drzewo wygląda tak. Smocze drzewo po turecku nazywane maymun çıkmaz, czyli małpa tu nie wejdzie. No nie ma jak wejść przez takie kolce. I to już wszystko, drogie dziadeczki. Przyszłam na plażę, żeby jeszcze wam pokazać, jak wygląda plaża, ale strasznie wieje. To znaczy nie jest zimno, ale po prostu wieje. Zobaczcie po moich włosach. Więc pora już jechać do domu, ogarniać resztę roboty i niedługo ogarniać też dzieci. A Ale myślę, że mam nadzieję, że Wam się ten film dzisiaj podobał po długiej przerwie, że możecie polajkować, zasubskrybować, skomentować i generalnie zaglądać częściej na mój profil, na mój kanał i na moje różne inne miejsca, gdzie się udzielam, jak Instagram na przykład. Lub zapraszam też na stronę mojego biura podróży alanya online kropka p l, bo jako współwłaściciel tutaj będę teraz prowadziła namolny marketing <laughs> i reklamowanie własnej firmy, co z drugiej strony uważam za całkiem naturalną sprawę, więc spodziewajcie się tego w najbliższych filmach. No i cóż, miłego dzionka, <laughs> smacznej kawusi, jeżeli ktoś jeszcze nie pił, i do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję, görüşürüz!